Witam w analizie czwartej rundy turnieju szachowego Cracovia. W tej rundzie zmierzyłem się z graczem z Indii, z Ashwanatem R o rankingu 2284. Grałem białymi i w przygotowaniu przed partią postanowiłem sobie, że zagram E4, bo dawno E4 nie grałem. Przeciwnik odpowiadał partię hiszpańską, więc przygotowałem tutaj pewien wariant. Po E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, goniec B5, rywal zagrał A6, normalne ruchy, bardzo typowa teoria, goniec A4 i właśnie rywal się decydował na opóźniony wariant Steinitza, jak to się nazywa, czyli D6 w tym posunięciu. Idea jest prosta, chcemy zagrać goniec D7, chcemy zneutralizować to związanie i chcemy utrzymać nasze pionki na D6 i E5. Często później gra się przez G6, goniec G7, skoczek E7, się tego pionka na E5 za wszelką cenę stara trzymać po posunięciu D4, żeby nie zbić, tylko właśnie żeby zrobić wszystko, żeby tego pionka utrzymać. To natomiast to, co ja przygotowałem, to roszada, normalny ruch rozwojowy, prędzej czy później roszadę chcemy zrobić. Rywal zagrał goniec D7 zgodnie z planem. No na przykład w tej pozycji też można grać oczywiście inne ruchy, tak jak w praktycznie każdej pozycji na początku partii można na przykład C3 zagrać, tu ciekawym wariantem jest na przykład F5, ale ja zdecydowałem się, że zrobię roszadę i tam taką, że po goniec D7 od razu uderzę w centrum, zagram D4. Oczywiście są też spokojniejsze możliwości, można grać tą pozycję przez C3, D4, aczkolwiek to, co ja przygotowałem, to linia, która jest troszeczkę mniej popularna, czyli D4, licząc na to, że jak zwykle zaskoczę przeciwnika i zaczniemy szybciej niż normalnie grać w szachy. I rzeczywiście to się udało, bo rywal już tutaj troszeczkę pomyślał i zagrał posunięcie B5, którego wcześniej nie grał. Wcześniej grał tylko bicie na D4 pionkiem, na co miałem przygotowany goniec C6 i na przykład po goniec C6 skoczek D4 gram sobie taką pozycję, gdzie mam przewagę przestrzeni i ta pozycja jest dosyć przyjemna do gry dla mnie. Oczywiście pionka nie można bić, bo po wieży A1 ten goniec będzie związany i za chwilę zostanie stracony. Natomiast rywal zagrał ciekawy wariant związany z B5 i po odejściu gońcem na B3 zbił mi na D4. Idea jest bardzo ciekawa, bo jeżeli zbiję skoczkiem, co nastąpiło w partii, no muszę zbić, bo inaczej będę mieć po prostu pionka mniej. Rywal bije na D4 i teraz jak zbiję hetmanem na D4, no to ideą rywala jest to, że zagra C5 i po posunięciu C5 tracę figurę, bo łapie się mój goniec i bo rywal gra za chwilę C4. Oczywiście miałem to przygotowane i po biciu, biciu, biciu zagrałem posunięcie C3 związane z ofiarą pionka. Jak rywal na przykład ją przyjmie teraz, to tutaj są dosyć ciekawe warianty. Gram sobie hetman H5 i po hetman H5 atakuję punkt F7, najlepszą obroną jest posunięcie G6, gram sobie wtedy hetman D5, atakuję F7 z drugiej strony, teraz najlepszą obroną jest goniec E6, daję szacha, rywal musi wrócić gońcem, bije pionka na C3, no i mam tutaj całkiem sporą rekompensatę, mam strzelającego gońca, a wisi mu wieża, grozi jakieś E5, grozi szybki rozwój moich figur, więc na taką pozycję chciałem się zdecydować. Natomiast rywal po dłuższym namyśle zagrał posunięcie D3, czyli zwróciłbym pionka, ale to posunięcie ma całkiem spory sens, bo już mój skoczek tak szybko nie wyjdzie na C3 i już mój rozwój tak szybko nie zostanie zakończony. Więc w tej pozycji miałem pierwszy poważny namysł w tej partii, myślałem ponad 10 minut na pewno i zastanawiałem się, jaki plan gry wybrać. To, co od początku mi się podobało, to to, że po prostu zbiję sobie pionka na D3 i na przykład po posunięciu skoczek F6, które jest jak najbardziej naturalne, zagram sobie posunięcie C4, żeby wyprowadzić skoczka na pole C3, żeby później móc sobie próbować zająć tym skoczkiem pole D5. Plany tego typu były w mojej głowie. Natomiast uznałem, że ten plan nie jest aż taki super, bo rywal ma posunięcie B4 w tym momencie i po tym posunięciu B4 no ani nie wchodzi mój skoczek na C3, ani mój goniec się nie otwiera. Liczyłem przez chwilę, czy jakieś C5 tutaj jest sensowne, czy jakieś E5 może nie wchodzić, albo nawet liczyłem jakieś A3 w tej pozycji, żeby tego pionka próbować zlikwidować, no a na przykład po A3, A5 nie za bardzo widziałem, jak tą pozycję kontynuować. Wygląda to trochę strasznie dla przeciwnika, ale no zasłoniłem swojego gońca, nie mam za bardzo rozwoju na razie, więc też nie mam jak go ukarać w tej pozycji. Tym bardziej, że też liczyłem, że może zagrać normalnie, czyli na przykład zamiast B4 zagrać goniec E7 po prostu w tej pozycji, po skoczek C3 zrobić roszadę i też nie widziałem nic konkretnego dla siebie, dlatego to był pierwszy plan, który chciałem zagrać, na który się nie zdecydowałem. Drugim planem było zagranie posunięcia F4, albo od razu, albo po zbiciu na D3 uprzednim i w F4, no oczywistym planem jest to, że jak rywal wyprowadzi skoczka, to od razu go uderzamy w centrum, chcę otworzyć moją wieżę, chcę otworzyć mojego gońca. Natomiast to, co mi się nie podobało w F4, to to, że mój rywal może próbować grać na przykład przez C5 tą pozycję i po jakimś goniec D5 ten zawsze goniec będzie narażony za chwilę na zagranie skoczek E7 i na wybicie po prostu tego gońca. Jak tego nie zrobię, no to rywal grozi jakimś C4 i nie za bardzo widziałem, co po C5 właśnie w tej pozycji zagrać. Więc finalnie zdecydowałem się na plan, który wydał mi się podczas partii bardzo silny. Zbiłem na polu D3 i po skoczek F6, który jest najbardziej naturalnym posunięciem, zagrałem posunięcie hetman G3. Hetman G3 ma na celu utrudnienie rozwoju. Oczywiście rywal chce zagrać goniec E7, teraz nie może zagrać goniec E7, bo jest bicie na G7, wisi na F7, wisi wieża i dodatkowo zdobywam pionka. Więc w tej pozycji patrzyłem optymistycznie w przyszłość, natomiast rywal zagrał bardzo nieprzyjemny ruch, który może nie przeoczyłem, ale na pewno go nie doceniłem. Zagrał skoczkiem na H5 i wydawało mi się, że ten ruch no nie ma totalnie sensu, bo gram hetmanem na F3 w tym momencie, atakuję na F7 i atakuję skoczka i rywal musi wrócić na F6. No i uznałem, że takie darmowe tempo na pewno mi się przyda, ale im dłużej myślałem o tej pozycji, tym mniej wiedziałem, jak to tempo mam wykorzystać, bo rywal oczywiście chce teraz zagrać goniec E7, teraz już ciężko temu posunięciu jest zapobiec. Przez chwilę liczyłem, czy nie mogę jakoś od razu uderzyć w centrum za pomocą E5, bo jeszcze oczywiście ideą hetman G3 było to, żeby zagrać E5, na przykład po naturalnym jakimś posunięciu typu G6, żeby wyprowadzić sobie gońca na G7, mam od razu ruchy typu E5 i pozycja rywala, z tego co liczyłem, się sypie. Ciekawą możliwością było tutaj H5, na pewno sprawdzę sobie ją z komputerem, bo po H5 pierwotnie chciałem zagrać goniec G5, licząc na to, że nie może bić na E4, bo jest wieża E1, ale to, co mi się nie podobało, to że po H4 goniec H4 może nagle zbić na polu E4 przeciwnik i teraz wisi mój goniec, nie ma wieża E1, po prostu mi zbije na H4 i obronię dodatkowo swojego skoczka, więc w tej pozycji liczyłem jakieś warianty, ale finalnie uznałem, że nawet po H4 gdzieś pójdę hetmanem na F4 i ta pozycja będzie dla mnie spoko. Natomiast rywal zagrał hetman skoczek H5, zagrałem tak i w tym momencie zdecydowałem się powtórzyć ruchy, bo jako że miałem mniej czasu na zegarze, to chciałem być bliżej 40 posunięcia w razie W, jak to się mówi, więc powtórzyłem ruchy i zacząłem myśleć, co by w tej pozycji zrobić. No i oczywistym planem jest to, żeby wyprowadzić swojego gońca w jakiś sposób i dokończyć rozwój. Na razie nie chciałem grać przez C4, bo teraz C4 no spotyka się znowu z odpowiedzią typu B4 i teraz może troszeczkę próbowałem szukać różnicy w tym, że mogę zagrać A3 i na przykład po A5 teraz mam jakieś posunięcia typu E5, ale no i tak nawet takie rzeczy nie za bardzo działałem, bo po biciu rywal sobie zawsze może odbić gońcem. Oczywiście chodzi mi o to, że zaczynam atakować wieżę i po biciu moja wieża też by atakowała tą wieżę. Rywal nie mógł sobie tego odbić hetmanem, ale no nawet mi się nie podobało, że po C4 rywal po prostu wyprowadzi figury, ja zagram skoczek C3, on zrobi sobie roszadę.
I nawet jak zagram skoczek D5, to on po prostu wybije, znowu mam zasłoniętego gońca i znowu aż tak dobrze tej pozycji dla mnie nie oceniałem. Więc zdecydowałem się na wyprowadzenie gońca i wyprowadziłem go na pole F4. Dlaczego nie na pole G5? Ano w polu G5 się podobało mi się to, że po goniec E7, załóżmy jak zagram skoczek D2 i rywal zrobi roszadę, to często wiszą motywy związane ze skoczek bije E4 w tej pozycji, na przykład naturalny ruch wieża E1 spotyka się z tym, że rywal po prostu mi bije na E4, jak mu bije na E7, to mi bije na D2, chociaż to akurat nie przychodzi, bo teraz wieża broni tego gońca, więc ten wariant nie przychodzi. Ale no w innej redakcji może się takie coś wydarzyć, tym bardziej, że czasami rywal po prostu zagra goniec E6, skoczek D7, nie chce za bardzo tych figur wymieniać, dlatego uznałem, że pole F4 jest lepsze dla gońca, wyprowadziłem go na F4, jeszcze dodatkowo są idee związane z E5. Rywal zagrał goniec E7, wyprowadziłem swojego skoczka, jak najbardziej naturalny ruch i po roszadzie zagrałem posunięcie H3. Posunięcie H3 profilaktyka przeciwko goniec G4, żebym mógł sobie za chwilę zagrać wieża D1 i grozić uderzeniem w centrum i dodatkowo posunięcie H3 służy temu, że na przykład po posunięciu wieża E1 teraz nie podoba mi się to, że rywal ma skoczek G4, przestawia skoczka na E5, gońca na F6 i w tej pozycji nie chciałem tego skoczka na G4 wpuszczać, dlatego H3 ruch może nie rozwojowy, ale profilaktyczny, wielofunkcyjny. Rywal zagrał goniec E6, żeby wymienić gońca, dobra decyzja, bo mój goniec jest silny, goniec rywala jest słaby. Przyszedłem sobie wieżą zgodnie z planem, przez chwilę myślałem, czy ta wieża mi się na linii A nie przyda do jakiegoś E4, do A4, ale uznałem, że chcę atakować bardziej w centrum i na skrzydle królewskim, więc ustawiłem tą wieżę w centrum. Rywal zagrał posunięcie skoczek D7 i teraz wykorzystując fakt, że już rywal odszedł od obrony pola H5, zagrałem hetman G3, wykorzystując fakt właśnie, że hetman G3 nie spotyka już się z skoczek H5 ze strony rywala z wymianą mojego czarnopolowego gońca. Rywal w tym momencie po chwili namysłu zagrał goniec H4, no goniec H4 bardzo dobry ruch moim zdaniem. Jakby zagrał na przykład skoczek C5, to tutaj już mi się pozycja podobała, gram E5, próbuję tą pozycję otworzyć, próbuję otworzyć wieżę moją, próbuję otworzyć mojego gońca i hetmana, jeszcze jakiś goniec H6 teraz zaczyna grozić, więc tu oceniałem, że będzie dla mnie bardzo dobrze. Jakby rywal zagrał goniec F6, to też bym próbował grać przez skoczek F3 i jakieś E5 za chwilę. Natomiast rywal zagrał goniec H4 i moim pierwotnym planem było to, żeby usunąć mojego hetmana na H2. Stoi nieco mniej aktywnie, bo już nie grozi goniec H6 w wielu wariantach, ale rywal, to co mi się nie podobało, to to, że może zagrać goniec G5 przeciwnik. No hetman H2 oczywiście idea jest taka, żebym zagrał E5 i żeby te figury się prędzej czy później jakoś otworzyły, taka bateria ustawiona na tej diagonali. Natomiast nie podobało mi się to, że puszczam pole G5, rywal gra goniec G5, wymienia mojego dobrego gońca za tego gońca, na którym liczyłem, że zdobędę za chwilę jakieś tempo. Dlatego zagrałem hetman E3 w tej pozycji, rywal zagrał goniec F6, wrócił tym gońcem, wykorzystał fakt, że mój hetman już stoi troszeczkę gorzej, no ten hetman na E3 nie stoi idealnie, podchodzi pod różne motywy, za chwilę wieża wejdzie i będzie patrzyła rentgenem, natomiast zdecydowałem się na normalne posunięcie skoczek F3, żeby po prostu poprawić moją figurę. Innego planu za bardzo nie widziałem, no można gdzieś odchodzić gońcem, grać przez F4, ale no rywal też ma szybką kontrę, zagra sobie jakiś po prostu skoczek C5 i nie za bardzo widać, co ja będę tutaj atakował. I to za chwilę rywal może jeszcze jakieś A5 grać, więc takie plany mi się nie podobały. Uznałem, że skoczek F3 jak najbardziej naturalny, poprawiam skoczka, chcę nim przejść na D4.
Rywal wybił mi gońca, ja wybiłem gońca, rywal zagrał wieżę E8, ustawił wieżę naprzeciw hetmana i teraz moje nadzieje pokładałem w ruchu, który wykonałem, czyli skoczek D4, no bo ideą rywala jest to, że jak zagram na przykład wieża 1, to zagra sobie skoczek C5. Jeszcze końca świata nie ma, bo mogę zagrać skoczek D2 i bronię obu pionków, no ja chciałem ustawić skoczka aktywniej. I w tej pozycji rywal mi zbił na D4, co było dla mnie na początku zaskoczeniem, bo z tego co liczyłem warianty, to ta pozycja po biciu mi się podobała, ale okazało się, że rywal miał dosyć konkretną ideę. Jakby rywal zagrał jakiś skoczek C5, no to po prostu gram albo posunięcie F3, i jak rywal zbije mi na D4, wydaje się, że wygrywa pionka na B3, ale bije pionkiem i hetman broni pionka. No to po F3 stoję ok, też liczyłem, że nawet jakiś skoczek C6 może się zdarzyć czasami, bo nie można hetman D7 zagrać, bo jest fajna taktyka, hetman bije C5 i wykorzystuje związanie. Natomiast po hetman C8 liczyłem jakieś E5 przez chwilę, skoczek bije B3 i tutaj właśnie nie mogłem się za bardzo doliczyć, czy coś tutaj jest, czy czegoś tutaj nie ma, więc pewnie bym zagrał F3, jakbym tam nic nie znalazł. Natomiast rywal zbił mi na polu D4 i oczywiście odbijam pionkiem. Odbijam pionkiem do centrum, otwieram linię C, gdzie jest pionek słaby przeciwnika, mam bardzo fajne centrum pionkowe, dlatego nie opłaca się mi odbić ani hetmanem, ani wieżą, tym bardziej, że jakieś bicie hetmanem się spotyka z podwójnym atakiem, skoczek C5, atak na B3, atak na E4, więc odbiłem pionkiem, taki był mój zamysł. Rywal zagrał skoczek F6, co widziałem, bo atakuje mi pionka na E4, muszę go obronić za pomocą F3, jeszcze liczyłem przez chwilę goniec G5, ale jest bardzo podobna historia, rywal gra H6 i oceniłem, że po biciu będzie stał aktywniej niż w partii, bo ma hetmana na F6, na przykład po wieża C1, już teraz liczyłem, że ma posunięcie C5 i jakieś masowe likwidacje nastąpią, bo hetman patrzy na niebronionego pionka na B2. Więc zagrałem posunięcie F3, no i ideą rywala jest to, że gra skoczek D5. Gdybym zdążył ukryć gońca, no to mam więcej przestrzeni i mam dosyć fajną pozycję, natomiast rywal słusznie ocenił, że trzeba wymienić figury, mam mniej przestrzeni, więc tą zasadę zrealizował. I teraz oceniałem z daleka tą pozycję, że jest dla mnie bardzo fajna. Mam stabilną przewagę w centrum, mogę atakować pionka na C7, w przyszłości też może pionek A będzie słaby i wydawało mi się, że jest dla mnie super, natomiast rywal zagrał posunięcie C6, posunięcie bardzo dobre, bo jeżeli nie zagrałby C6, to bym zafiksował tą słabość za pomocą D5 i zdublował wieżę po linii C, więc przynajmniej teraz po C6 będę mieć jakiegoś tam słabszego pionka na D4 niż miałbym tego pionka na D5, więc C6 bardzo dobry ruch ze strony rywala. Zagrałem wieża F2, żeby przejść sobie wieżą na C2. Rywal zagrał A5, żeby próbować często tworzyć jakąś kontrę. Zaatakowałem mu jego słabość, rywal ją obronił, znowu ją zaatakowałem, rywal ją obronił i tutaj w tej pozycji po chwili namysłu zobaczyłem, że za bardzo nie mam jak tej pozycji wzmacniać. Rywal broni swojej największej słabości na C6, może ją obronić wszystkimi figurami, wieżą na A6 przyjść, czy wieżą przyjść sobie na C7 w jeden czy w drugi sposób, w taki sposób albo w taki sposób. No a ja naciskam na tego pionka, mogę niby się striplować po tej linii, zagrać jakieś wieża C3, wieża C2 i hetman C1 na przykład, ale wtedy raz, że będzie słaby pionek na D4 wtedy i jakiś hetman A7 może się zdarzyć czasami, a dwa, że no nawet rywal się wtedy stroi na tej linii i co ja mam dalej robić. Przez chwilę pokładałem swoje nadzieje w tym, że pójdę pionkami na skrzydle królewskim, że zagram jakieś G4, H4, Ale oceniłem, że na dłuższą metę nie mam co tam atakować, a jest to strategia też dosyć ryzykowna. No rywal gra po prostu H6, nie mam jak się za bardzo przebić, bo jak zagram H4 i G5, no to rywal zawsze odpowie posunięciem H5, jak zagram H5, to nawet zagra posunięcie F6 i w tej pozycji jeszcze mogę ryzykować to, że mój król na dłuższą metę będzie osłabiony. Więc to, na co się zdecydowałem, to powrót hetmanem, ruch bardziej profilaktyczny niż atakujący, bo ideą rywala było to, że na przykład jakbym teraz zagrał G4, to gra posunięcie A4 i chce uaktywnić swoją wieżę za 8. Jak zbije na polu A4, to bije wieżą i zaczyna atakować moją słabość na D4. Dodatkowo ma półotwartą, to znaczy otwartą linię dla siebie, otwartą linię A. A jeżeli zagram B4, żeby zablokować tę wieżę, to i tak zagra przeciwnik A3 i ta wieża prędzej czy później się otworzy. Dlatego zagrałem hetman E3, profilaktyczny ruch, żeby po posunięciu A4 zagrać B4, zamknąć tą linię, już nie ma A3, bo sobie zbije i hetman broni, więc taka była idea ruchu hetman E3. Przez chwilę jeszcze myślałem, czy nie zagrać posunięcia E5, żeby po biciu zbić sobie pionkiem i próbować wchodzić po linii D. Natomiast to, co mi się nie podobało, to to, że rywal uaktywnia hetmana, gra hetman D5, atakuje moją słabość, za chwilę może zagrać nawet wieża E8 i tutaj za bardzo swoich szans nie widziałem, więc wróciłem hetmanem. Rywal zagrał H6, zagrałem wieża C3, ruch wyczekująco przygotowujący. Chciałem w przyszłości zagrać F4 i myślałem, że ta wieża się przyda, żeby może przyszła na G3. Rywal zdublował się po linii C, zagrałem król H2, żeby poprawić mojego króla. I zagrałem wspomniane posunięcie F4. Stwierdziłem, że to jest moja jedyna próba w tej pozycji, inaczej rywal po prostu będzie stał w miejscu, będzie trzymał gardę i nie za bardzo widziałem, jak progresować. Jakbym zagrał właśnie G4 w tej pozycji, to nawet G4 teraz nie mogę, bo przez to, że poszedłem królem na H2, to rywal może zagrać C5 i załóżmy po wybiciu nie mogę zbić na C5, bo rywal zbije po prostu sobie wieżą na C5, ja mu zbiję wieżą na C5 i gra hetman D6, szach i tracę wieżę. Więc takie idee tutaj są, natomiast pokładałem moje nadzieję, że zagram sobie F4 i że będę sobie spokojnie poprawiał pozycję. Czasami jakieś E5, czasami jakieś F5, gdzieś przerzut hetmana, gdzieś wieża G3 i liczyłem na to, że jeszcze sobie chwilę pogramy. Natomiast rywal doskonale wyczuł moment w tym momencie i zagrał posunięcie C5. Bardzo dobre posunięcie i to posunięcie C5 nie tyle zostało przeze mnie przeoczone, co stwierdziłem, że będę mieć dwie ciekawe opcje, no ale te dwie ciekawe opcje prowadzą do równej gry. Zbiłem na C5, oczywiście nie chcę zagrać D5, bo teraz moje wieże na linii C nie mają sensu za bardzo, stoję na przeciwniku łańcuch pionkowy i to rywal może wręcz atakować moją słabość nagle na E4 i tutaj muszę jeszcze być w tej pozycji ostrożny nawet. A jeżeli zignoruję to, to po prostu rywal zbije mi na D4, będzie mieć słabość na D6, ale ja też mam słabość na E4, słabość na F4, gdzieś tam dwie słabości potencjalne, jak hetman wejdzie na C2, więc to mi się nie podobało, dlatego zbiłem na C5 po namyśle. Rywal zbił pionkiem, według mnie dokładniejsze było bicie po prostu wieżą, żeby wymusić wymianę wszystkiego na polu C5 i przejść do końcówki hetmańskiej, o której za chwilę sobie powiemy, bo po biciu pionkiem dostałem dodatkową opcję wieża D3, nie żeby wieża D3 było jakieś super dobre, ale przynajmniej taka opcja była. Teraz powiedzmy sobie, czemu bicie na C5 nie było cudowne, bo po biciu na C5 rywal po prostu odbija sobie wieżą, ja biję wieżą i mam co prawda pionka więcej w tej końcówce hetmańskiej, ale jeżeli jak liczyłem tą końcówkę, to oceniłem, że moje szanse na wygraną są bardzo minimalne. Rywal gra hetman D2, atakuje mi tego pionka i atakuje mi tego pionka. Groźniejszy jest ten pionek, bo wtedy dostałem praktycznie od razu wiecznego szacha, więc wariant, który liczyłem, no jak dam szacha, To tutaj wiele się w pozycji nie zmienia, daję kolejnego szacha, no to król wraca na G8, jak zbiję na B5, no to stracę pionka na F4, a jak zagram posunięcie hetman E5, na które pierwotnie liczyłem, to jest silne posunięcie hetman E3 w tym momencie. Wisi pionek na B3 i jak dam szacha teraz, co było moją pierwotną ideą i po król H7 zbiję, wydaje się, że zdobyłem pionka, jego król jest osłabiony, no ale po biciu na E4 nie za bardzo widziałem, jak robić progres. Mój król jest zawsze odsłonięty, moje pionki są tutaj słabe, dwa są izolowane i dwa są niebronione pionki. Nie mam gdzie wygodnie ustawić hetmana, nie mam jak innego planu realizować, więc na tą pozycję się nie zdecydowałem. Zagrałem wieżę D3, rywal zagrał hetman E7, uaktywniłem wieżę, żeby próbować zapobiec posunięciu C4 z otworzeniem tych wież, bo wtedy sobie zawsze będę mógł zbić na B5. Natomiast rywal zagrał czujne posunięcie A4. Jakbym zbił na A4, no to biję pionkiem i za chwilę przestawia się na linię B, naciskam na tego pionka i jeszcze jakieś wieża B4 się może zdarzyć z naciskiem na te pionki, dlatego w tej pozycji zagrałem posunięcie E5, żeby ten pionek przynajmniej nie był słaby na E4, żeby jakąś przestrzeń może nim zdobyć i żeby ustawić łańcuch pionkowy sobie. Rywal zbił na B3, ja zbiłem na B3, zagrał wieża D7, bardzo dobre posunięcie, znowu bardzo dynamiczna gra ze strony rywala. Wisi mu pionek, ale on tego pionka nie broni, tylko mnie troszeczkę kontratakuje. Jeżeli teraz zbiję to po biciu hetmanem, no jest pionek obroniony, oczywiście na B5 nie mogę bić, bo mi spadnie wieża, więc uznałem, że to, co mogę jeszcze zrobić, to zagrać F5, bo jeżeli nie zagram F5, to nawet hetman E6 za chwilę zagra przeciwnik, więc zagrałem F5, rywal zbił, ja zbiłem i rywal zagrał hetman H4, ostatnie dokładne posunięcie w tej partii, grozi hetman F4 szach i nie mam za bardzo jak temu zapobiec. Jak zagram wieża F1, które było moją pierwotną ideą, to rywal zagra hetman D4 po prostu i po wymianie hetmanów, no ta wieżówka jest wieżówką, w której to nawet ja muszę bardziej uważać, chociaż wiadomo, że pewnie jest bardzo bliska remisu, jakieś bicie, bicie, po prostu gram jakieś wieża F4 pewnie i to się skończy remisem. Natomiast też remisem się skończyć może partia w inny sposób. Zbiłem na polu C5, rywal dał szacha i dał mi wiecznego szacha w tym momencie. Nie ma jak wzmacniać inaczej pozycji, oczywiście nie mogę iść na G1, bo dostaję szacha na polu E3, więc trzeba być do samego końca ostrożnym. Natomiast po król H1 no nie ma co zrobić. Przeciwnik jeszcze tutaj należy liczyć po biciu wieża D8, bo jeżeli ta wieża gdzieś weszła, może być groźnie, ale teraz po hetman F3 to wręcz ja mam pionka więcej i to ja gram na wygraną, więc rywal musiał dać wiecznego szacha. Oczywiście może zbić na przykład pionka na F5, ale no po biciu na C8 ja biję pionka na B5, no i znowu rywal musi dawać jakiegoś wiecznego szacha, więc dał wiecznego szacha w tym momencie, no i partia zakończyła się remisem. Więc partia... Zobaczymy, jak z analizą komputera to będzie, ale nie wiem, gdzie popełniłem jakiś błąd, nie wiem, gdzie wpuściłem moją przewagę, o ile miałem tą przewagę i też nie wiem, czy przeciwnik popełnił błąd w tej partii, więc partia bardzo dobra z obu stron, można by powiedzieć. No mogłem oczywiście stworzyć jakieś większe szanse, ale tak jak mówię, muszę zobaczyć to z komputerem, bo sam podczas partii, jak sobie już na końcu partii myślałem, co mogłem zrobić lepiej, to nie za bardzo widziałem, co mogłem zrobić lepiej. Więc teraz jest czas na to, żebyśmy sprawdzili tą partię z komputerem. Sprawdzam scenę, no i celuję tak, żeby było z 97% dokładności. Nic nie podstawiłem, przynajmniej według mnie, więc zobaczymy, jak komputer to wszystko oceni, więc okej. Ta scena, przegląd partii i Chwila prawdy. No, <laughs> nawet 98,1 dokładności z mojej strony, 98,9 ze strony przeciwnika, więc można by zapytać, jak tu wygrywać. 0 niedokładności z mojej strony, 0 błędów, 0 przeoczeń, 0 poważnych błędów, jedna niedokładność ze strony przeciwnika, bicie na D4 gońcem, no ale taka niedokładność, że i tak potem po prostu trzymał gardę i pozycję zremisował, więc zobaczmy sobie od samego początku, bo tutaj dostałem lekką przewagę na pewno po debiucie. Goniec B3, bicie na D4, bicie, bicie, C3 i tutaj D3 zagrał przeciwnik. D3 jest najlepsze, a o dziwo częstszym ruchem w bazie i jedynym, na który się przygotowałem, było bicie. Ale okej, D3 i sprawdźmy sobie, hetman D3 jest najlepsze. Tutaj F4 raczej sensu nie ma, tak jak oceniałem. Okej, muszę włączyć to i muszę włączyć to. No tak, tutaj nawet goniec C6 można zagrać, goniec C6 właśnie liczyłem i jakieś tam bicia, skoczek F6, E5 to oceniałem, że nawet mogą być dla mnie za chwilę ryzykowne. Jak rywal zbije i jego goniec za chwilę na C5 będzie wychodził. Więc okej, tutaj dobrze to oceniłem, zbiłem na D3 hetmanem i po skoczek F6, F4 trzeba było jednak grać. Nie hetman, chociaż hetman G3 też, taka sama ocena według komputera. Ale F4 wydaje mi się bardziej praktyczne. Tyle, że po F4 znowu rywal zagra sobie posunięcie, nawet C5 myślałem w tym momencie, że zagra. A i teraz C4 i po E4 jest, po B4 jest E5 teraz, okej, to jest subtelna różnica. Więc to rzeczywiście jest silne. Rywal musiałby zagrać goniec C6, no i to wydaje mi się, że była bardziej praktyczna szansa, bo zagrałem hetman G3, rywal zagrał skoczek H5, najlepsze posunięcie. Tak, tutaj może nie tak zdecydowanie najlepsze, ale po innych posunięciach A5 komputer z zimną krwią gra, ale no jaki człowiek by się zdecydował na zagranie A5 w tej pozycji. Ale okej, hetman G3, skoczek H5, powtórzyłem posunięcia, zagrałem w ten sposób. Komputer na E3 każe odchodzić, żeby i tak wiązać swoje nadzieje z F4 albo z E5. Tak, ale tutaj oceniałem, że rywal może zagrać nawet goniec E7 i po E5 zrobić roszadę. A teraz mam hetman F3 i skoczek nie ma pola F6 i jakieś tam uzyskuje inicjatywę G6, goniec H6, więc rzeczywiście hetman E3 mogło być dokładniejsze. Zagrałem tak, skoczek tu, goniec F4, skoczek D2, no E5 też liczyłem przez chwilę, E5, bicie, bicie, roszada i nie widziałem nic konkretnego. Po hetman B7, które na początku chciałem grać, jest C5 i tu C5, goniec F6, goniec F6, wieża D1, okej, takiego czegoś nie widziałem, ale tutaj podejrzewałem, że więcej ruchów wyrównuje i rzeczywiście więcej ruchów wyrównuje, więc jak komputer poleca walczyć o przewagę, skoczek D2 po prostu, no skoczek D2 liczyłem taki wariant i goniec G4 właśnie ze strony przeciwnika, no i oceniałem, że jak coś to już jest bardziej to ryzykowne dla mnie w niektórych wariantach, no ale tak, jakiś hetman D3, a nie, bo wisi na C7, więc rzeczywiście jak musi grać tak, to będę mieć troszeczkę lepszą pozycję, więc to była kolejna lepsza próba. Natomiast zagrałem skoczek D2, zagrałem H3, wieżą przyszedłem, no jeszcze można było podtrzymać figurę, odejść gońcem, tak też chciałem zagrać, no oceniałem, że skoczek D7 i rywal będzie stał w miarę ok w tej pozycji.
Więc okej, hetman G3, hetman E3, wymieniło się, rywal zbił na D4. No i się wyrównała pozycja, mam jakąś tam symboliczną przewagę, ale nic konkretnego. Wieża bije C5 jest najlepsze, no tak, wieża C5, o tym mówiłem. No tak, tutaj znowu jest symboliczna przewaga, ale znowu też nic konkretnego. Jeszcze mogłem bić na A4 z symboliczną przewagą. I co, po biciu, biciu E5. Tak, no ja oceniałem, że E5, wieża B7. Wieża bije C5, wieża bije C5. Wieża C5 i wieża B2. A, jest szach i szach na E4. Ok. I traci przeciwnik pionka. Więc rzeczywiście to mogło być lepszą szansą, natomiast no tutaj też C4, tak jak pokazuje komputer i pewnie dalej ta pozycja jest wyrównana, aczkolwiek możemy stworzyć więcej problemów. Więc okej, hetman H4 i wieczny szach, więc partia na 98 dokładności z mojej, 99 praktycznie ze strony przeciwnika. I no cóż, takie partie się zdarzają. Miałem na pewno wiele momentów, w których może komputer ocenia moją grę jako dobrą, ale mogłem stworzyć większe praktyczne problemy przeciwnikowi, typu plany związane z F4, jak tak teraz myślę po partii, były groźniejsze dla przeciwnika, czy odejście gońcem na pole C2 też było groźniejsze dla przeciwnika. Więcej figur trzymam, ale no, głównym moim błędem było to, że źle oceniłem tą pozycję, która powstała, jak się wymieniły lekkie figury i zostały same ciężkie figury. Myślałem, że to ja będę mieć pozycję bardzo przyjemną, będę naciskał sobie na pionka, ale rywal bardzo dobrze zneutralizował moją grę i zagrał to posunięcie C6. Jeszcze zobaczę, czy C6 było najlepsze na koniec. Tak, C6 było najlepsze. Hetman D7 też idę C6 za chwilę, więc C6 było bardzo dobrą ideą, którą przeoczyłem. Więc no cóż, tak się zdarza, partia skończyła się remisem. Jutro gramy rundę o 8:30, nagrywam to, jest teraz 21, więc mam nadzieję, że zdążę się przygotować i zdążę się wyspać przed tą rundą. Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, jeżeli się podobało, napisz w komentarzu nowy rok, bo mamy nowy rok i z okazji nowego roku życzę wszystkim fanom, wszystkim fankom wszystkiego najlepszego, spełnienia wszystkich celów, spełnienia wszystkich marzeń, żeby nie było tak tylko, że przez styczeń coś będziemy o tych celach myśleć, tylko żebyśmy myśleli przez cały rok o tych celach i żeby się te cele udały. Więc tego Ci życzę, tego Wam życzę i dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.